No hejka, hejka, witam. No tak się prezentuje akwarium po podmiance we wtorek. Tak więc zdarzyło mi się zobaczyć pewien filmik, który narzekał, że ludzie pokazują tylko po podmiankach, a nie przed podmianką. Co uważam, że ja pokazuję naprawdę często i w różnych fazach akwaria. No to może tym razem pokażę prawie codziennie po kilka minut, jak to wygląda od podmianki do podmianki akwarium. <laughs> Ale przy okazji, w nawiązaniu do ostatniego filmu, ponieważ z tym Purigenem w tym moim wynalazku mi nie wyszło, no to właśnie mam, że tak powiem, okazję coś tam nagrać, bo znowu coś tam grzebie, czyli po prostu demontuję ten mój wynalazek, tak? Tylko muszę to teraz zrobić tak, żebym sobie nie nabałaganił. A, tutaj jakieś kable, muszę to porozplątywać. A, to jest ten kabel, dobra, to nie muszę, bo on już jest odłączony od tej pompki. Ale tu jeszcze skimmer. A jak ja to przeplątałem? Już nawet nie wiem. Kurde. No dobra. Do góry. Zobaczymy, jak to pójdzie. To mi w niczym... A czemu to poszło mi tu pomiędzy? A, już wiem. Dobra. Tutaj sobie muszę to odkręcić i wężyk przełożyć i wtedy już kabel będzie uwolniony, bo jest między wężykami od skimmera. O. Dobra. Skimmera na razie tutaj damy. Niech woda zleci, żeby mniej nakapało. No i mamy zdemontowane. A skimmer z powrotem niech wróci na swoje miejsce. I moja gąbeczka mini. O, również już niepotrzebna.
No dobra. Czyli żeby te apetyty internetowe zaspokoić na akwaria przed podmianką, no to czemu nie zrobić serii w poniedziałek? Myślę, że to i tak nie było sensu, bo to było świeżo po podmiance, no ale już od wtorku można zacząć i tak po 5 minutek pokażę, jak to wygląda. No, w tej chwili azotu mam chyba ze 20, bo tak sobie kontrolnie paskiem sprawdziłem, czy to może jednak się obudziło, czy nie, ale no niestety ten Purigen jednak, jak to się mówi, zepsułem tym trzymaniem w chlorze. No mówi się trudno. Faktycznie trzeba było go wypłukać przez tam parę godzin w chlorze, a potem trzymać w wodzie, ale w RO na przykład, a nie ciągle w chlorze. <laughs> No nic, frycowe zapłacone i nic na to nie poradzę. No jak na razie widać, nawet z tym azotem akwarium pięknie wygląda, poza tymi frędzlami, które teraz się wzbudziły od demontażu tego wynalazku i z tej pianki się poodrywało tam troszeczkę tego, co ona też nałapała. No ale to tam się uspokoi, będzie w miarę ok. To może jeszcze parę ujęć z bliska. Jak to wygląda. Helenka sobie tutaj widzę dzielnie idzie, bardzo dobrze. Moje kamieniowisko. Powiem Wam, że coraz bardziej mi się to kamieniowisko albo podobać, albo się po prostu do niego przyzwyczajam. Ale kto wie, może się utrzyma dłużej i mi się całkowicie tutaj zaadoptuje. Obadamy jeszcze. No i na razie myślę, że na dziś wystarczy. Hej, hej.